Dzień dobry Państwu. Dzisiejszy odcinek będzie nosił tytuł trochę tajemniczy: Tarnowska Łukamęka. Czy przewodnicząca Rady Miejskiej pani Małgorzata Mękal, a właściwie jej figura woskowa, czy trafi do Sevres pod Paryżem jako wzorzec polskiej cenzury samorządowej? Czy Państwo kojarzycie taki skrót R E S? R E S. To jest skrót od słowa restrykcja, czy restriction po angielsku. Kiedy Państwo udalibyście się do niektórych bibliotek w Polsce, na przykład do Biblioteki Jagiellońskiej i wpisali nazwisko Marek Ciesielczyk, zobaczylibyście tam materiały, które są oznaczone właśnie w ten sposób R E S. Są to materiały z lat siedemdziesiątych. Komunistyczna cenzura zezwalała niektórym wypożyczać te materiały. Były to głównie pisma moje z podziemia antykomunistyczne, które mogli przeglądać tylko pracownicy naukowi, którzy mieli specjalne upoważnienie. Czyli komuna objęła cenzurą także materiały, które znajdowały się w bibliotekach, sygnując to jako rest, czyli restrykcja. Po osiemdziesiątym dziewiątym roku urząd, który był powołany do tego, żeby cenzurować wszystkie zjawiska nie tylko z dziedziny kultury, ale polityki, socjologii, ten urząd zniknął, ale czy zniknęła cenzura? Jak Państwo oglądacie telewizję, czy oglądaliście telewizję polską przez ostatnie osiem lat, czy teraz, na pewno dojdziecie do wniosku, że Polska na pewno nie jest demokracją, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że jednym z warunków demokracji jest zanik czy nieistnienie cenzury. Mamy z tym do, do czynienia od lat dziewięćdziesiątych także w Tarnowie. Proszę sobie wyobrazić, że w dziewięćdziesiątych latach, czego już ludzie nie pamiętają, sesje Rady Miejskiej były filmowane, były transmitowane przez lokalną telewizję, która nie ma nic wspólnego z tymi telewizjami, które istnieją w tej chwili, Tarnowska Telewizja Kablowa. I gdy w czasie sesji przemawiał niejaki Marek Ciesielczyk, kamera była skierowana na sufit lub ścianę. I wówczas mówiłem, że jeżeli Państwo widzicie sufit albo ścianę, to przemawia Marek Ciesielczyk. Był to rodzaj takiej dość infantylnej cenzury. I oczywiście to miało na celu w jakiś sposób dyskredytowanie tego, który przemawiał. Zaraz wytłumaczę obecność tych, tych transparentów. Trochę się zmieniło od tamtych czasów, no głównie dzięki internetowi. Już w tej chwili nie można stosować tak brutalnej cenzury, ale jednak lokalne media są w jakiś sposób uzależnione od lokalnych władz i muszą się liczyć z tym, że krytyka jest niewskazana, przynajmniej niektóre z tych mediów.
Także ten res wspomniany na początku, on obowiązuje. Także na moje nazwisko w niektórych mediach obowiązuje res. Tam nie spotkacie nazwiska Marek Ciesielczyk od dwudziestu pięciu lat na przykład. Chociaż przez pięć kadencji byłem radnym. I można by powiedzieć, że właśnie mamy do czynienia z takim współczesnym, współczesnym resem. Dlaczego w tytule jest nazwisko pani Mękal? Otóż w momencie, kiedy ona objęła przewodniczenie Radzie Miejskiej, wprowadzono bardzo dziwaczne zwyczaje, które właśnie mają bardzo dużo wspólnego z, z cenzurą samorządową. Otóż Tarnów należy do nielicznych miast, gdzie mieszkańcy, czyli państwo, nie możecie występować w czasie sesji, nie możecie zabierać głosu. W roku dwa tysiące piętnastym Fundacja Centrum Inicjatyw na Rzecz Społeczeństwa zrealizowała projekt pod tytułem Jawność obrad Rad Miejskich i Rad Powiatów w Polsce. I ona zajęła się badaniem, w jaki sposób stosowana jest cenzura w radach gmin, radach powiatów. Zbadano sześćset dziewiętnaście jednostek samorządu i co się okazało, że w prawie w połowie, jeżeli chodzi o miasta na prawach powiatu, mieszkańcy mogą zabierać głos w czasie sesji miejskiej, ale nie w Tarnowie. Otóż pani Mękal, przewodnicząca, wprowadziła taki zwyczaj, że mieszkańcy nie mogą zabierać głosu. Co więcej, w dwóch przypadkach mieszkańcy mogą zgłaszać projekty uchwał albo w formie petycji. Jest to pewna sugestia, apel, aby Rada Miejska na przykład przyjęła takie czy takie stanowisko, albo też w formie uchwały obywatelskiej. I taki projekt zgłosiłem. Wówczas zbieracie trzysta podpisów i możecie złożyć projekt uchwały do Rady Gminy. I wtedy macie prawo zabrać głos na sesji Rady Miejskiej. W przypadku Tarnowa oczywiście stało się na początku inaczej. Kilkanaście minut przed, przed sesją otrzymałem informację, że jestem zaproszony na komisję. Oczywiście to było za późno. Musiano zdjąć ten punkt, dlatego że nie zaproszono autora, przedstawiciela autorów uchwały, projektu uchwały obywatelskiej na sesję Rady Miejskiej. Natomiast w przypadku petycji nie ma zapisu takiego, że możecie wystąpić jako autor petycji i uzasadnić, dlaczego uważacie, że ta petycja powinna być zrealizowana. I to właśnie wykorzystała pani Mękal. I co się okazało? Skierowałem pismo do Rzecznika Praw Obywatelskich, który stwierdził, że jakkolwiek w ustawie o petycjach nie ma takiego zapisu, że przedstawiciel autorów petycji może wystąpić, To jednak, powołując się na kodeks postępowania administracyjnego, takie prawo mu przysługuje. No i teraz pani Mękal ma problem, w jaki sposób się zachować, czy dopuszczać autorów petycji do głosu, czy nie. No proszę sobie wyobrazić, że jeżeli jesteście autorem jakiegoś tekstu i chcecie przekonać Radę Gminy do czegoś, no to powinniście mieć prawo zaprezentować swoje stanowisko. Nawet w latach trzydziestych za Stalina oskarżeni mieli prawo zabrać głos na swoim procesie. Oczywiście im to wiele nie pomogło, ale mieli takie prawo, natomiast nie w Tarnowie. Samorząd tarnowski ulega mękalizacji, bym powiedział, czyli zastosowaniu cenzury, która eliminuje mieszkańców z życia, z życia samorządu. Jak Państwo zapewne pamiętacie, swego czasu prezydent Ciepiela stworzył coś takiego jak Centrum Dialogu. Oczywiście to jest kpina z samego słowa dialog. W Tarnowie nie ma żadnego dialogu. Rada Miejska zupełnie nie liczy się z, ze zdaniem mieszkańców, choćby nawet przez to, że nie pozwala im występować i zgłaszać swoje projekty. To, co kiedyś, to, co wcześniej powiedziałem, czyli ten projekt, on udowodnił, że, jak powiedziałem, w połowie, w połowie samorządów na praw powiatu, miast na prawach powiatu, istnieje taka możliwość, że mieszkańcy mogą zabierać głos. Jest to zapis statutowy. Niestety w Tarnowie czegoś takiego nie ma. Oczywiście to, że nie ma opozycji w Radzie Miejskiej, to także ma bardzo duże znaczenie, gdyż w demokratycznym systemie najważniejsze oprócz wyborów oczywiście są dwie rzeczy. Opozycja i media. Jeżeli media są powściągliwe, mówiąc delikatnie, no to wtedy nie ma kontroli. Jeżeli nie ma opozycji, a w Tarnowie nie mamy opozycji, to wówczas władza robi co chce. Trójkąt bermudzki, który istnieje w samorządzie tarnowskim, czyli prezydent Kwaśny, przewodnicząca Mękal i szef opozycji, w cudzysłowie Henryk Łabędź, sprawiają, że cenzura właściwie jest tutaj wszechobecna. Swego czasu, co właściwie łączy te trzy osoby? No trzeba pamiętać, o czym niektórzy zapominają, że zarówno pan Kwaśny, jak i pani Mękal wywodzą się z postkomunistycznej partii S L D. Pani Mękal kiedyś zdradziła P O i przeszła do S L D, a teraz znowu jest związana z Koalicją Obywatelską. Pan Kwaśny kilka lat temu zaproponował zmianę statutu Rady Młodzieżowej, yy, która zakładała, że radni nie będą wybierani, tylko mianowani. Jeden z przewodniczących, jeden z byłych przewodniczących Młodzieżowej Rady, yy, Filip Olszówka totalnie skrytykował ten projekt, pisząc, że uważa propozycję Kwaśnego, cytuję, za zupełnie sprzeczne z duchem demokracji, samorządności i równości. A więc widzimy, że zarówno pan Kwaśny, jak i pani Mękal mają ciągoty do, do tego, co robi niejaki Łukaszenka na Białorusi. Oczywiście używanie tego typu porównania czy zwrotów bardzo radykalnych typu bolszewizacja, czy też białoruska cenzura, one są nieuzasadnione, ale można opisać stan obecny właśnie słowem mękalizacja. Pani Mękal wymyśliła jeszcze jedną rzecz, która dąży do tego, co, z czym mamy do, do czynienia w systemach totalitarnych, mianowicie centralizacja. Zaproponowała likwidację obecnych rad osiedli i w ogóle osiedli i wprowadzenie dzielnic, które by się składały z wielu osiedli. Oczywiście wzbudza to sprzeciw rad osiedli, działaczy osiedlowych, ale jest to kolejny przykład, w jakim kierunku zmierza samorząd tarnowski, a zwłaszcza przewodnicząca Rady Miejskiej. Nie można oczywiście zgodzić się z tego typu posunięciami i jeżeli byście Państwo byli na sesji Rady Miejskiej dawniej, moglibyście zabrać głos, jeżeli macie jakiś problem, ale teraz, jak powiedziałem, przewodnicząca Rady Miejskiej na to się nie zgadza. Ale jest tutaj także wyjście. Kiedyś w podziemiu za komuny drukowaliśmy pisma nielegalnie, a teraz, jeżeli Państwo, bo możecie jeszcze wejść na salę, póki co pani Mękal nie wydała zakazu wejścia na salę, możecie na przykład przychodzić z problemem na transparencie. Na przykład tutaj macie e, Państwo taki transparent, z którym siedziałem swego czasu, ujawnić pismo prokuratury do przewodniczącej Mękal w sprawie zarzutów wobec radnego. Pani Mękal otrzymała pismo z prokuratury, że wobec radnego Łabędzia, szefa klubu PiS, wszczęto śledztwo i posta- prokuratura postawiła mu poważne zarzuty popełnienia przestępstw, za które grozi mu do ośmiu lat więzienia. Nie przeczytała tego pisma, natomiast ja zwróciłem na to uwagę i pan Łabędź sam później musiał, musiał się z tego tłumaczyć. Albo na przykład na innej sesji pensja prezesa M P K wzrasta do dziewiętnastu tysięcy złotych. Jeżeli radni nie podejmują trudnych tematów, można zmusić ich w jakiś sposób do zwrócenia uwagi, w czym jest rzecz. Jeżeli nie ma opozycji w Radzie Miasta, mieszkańcy powinni sami wziąć sprawy w swoje ręce. Jeżeli Państwo tego nie zrobicie, to oczywiście będziecie mieli, będziecie mieli taką quasi-Białoruś i, i cenzurę, która będzie na pewno ograniczać dostęp do informacji. Pan Kwaśny za wasze pieniądze, mieszkańców Tarnowa, wydał niedawno pisemko i w tym piśmie twierdził, że zlikwidował jeden etat wiceprezydenta, gdy tymczasem to ustawa zmusiła go do tego, ponieważ miasto straciło status miasta stutysięcznego i w takim mieście może być tylko dwóch wiceprezydentów. To jest także przykład manipulacji, bo jeżeli wprowadza się, jeżeli się coś przemilczy albo y, stosuje się dezinformację, to także ma ścisły związek z, ze stosowaniem czegoś, co nazywamy cenzurą. W przyszłym tygodniu zapraszam Państwa na odcinek pod tytułem Dlaczego w Tarnowie nie ma Prawa i Sprawiedliwości, w którym będę mówił, dlaczego nie ma opozycji i dlaczego PiS w praktyce nie istnieje w Tarnowie. Dziękuję bardzo za uwagę.